Radosne wieści w sprawie Brzozowskiego nadeszły późną nocą. Długo czekał i w końcu się udało, płyną gratulacje. Płyną radosne wieści od Rafała Brzozowskiego. Uwielbiany piosenkarz właśnie podzielił się ze światem ważnym momentem ze swojego życia. Artysta zdążył już wielokrotnie udowodnić, że potrafi śmiało sięgać po marzenia. Tak było też tym razem, kiedy gwiazdor pochwalił się, że zdał egzamin, na który długo czekał. Teraz zostało mu już tylko jedno. Wielka radość w domu Brzozowskiego. Ogłosił szczęśliwe wieści późną nocą. Rafał Brzozowski jest dziś jednym z najpopularniejszych wokalistów w naszym kraju. Gwiazdor nie próżnuje i ciągle znajduje sobie nowe zajęcie. Chętnie koncertuje zarówno w kraju, jak i za granicą. Dodatkowo prowadzi intratny biznes, jakim jest Brzozowy Dwór w Zamościu, gdzie chętnie zatrzymują się turyści. Właśnie uruchamiam pensjonat w Zamościu, który się nazywa Brzozowy Dwór. To jest dom moich dziadków. Dom ma prawie sto lat, budowali go mój pradziadek z prababcią. Tym pensjonatem chcę zachęcić do odwiedzania Zamościa i do poznania Roztocza, które jest trochę pomijane, a jest piękne. Mam sentyment do tego miejsca, bo tam się wychowałem i spędzałem wakacje, mówił w rozmowie z Faktem. To wszystko jednak nie wystarczyło ambitnemu artyście. Rafał Brzozowski właśnie pochwalił się światu radosnymi wieściami. Kolejne marzenie odhaczone, ogłosił późną nocą. Rafał Brzozowski podzielił się szczęściem ze światem. Płyną gratulacje. Na instagramowym profilu artysty pojawił się właśnie radosny komunikat. Piosenkarz wrzucił zdjęcie, na którym pozuje szeroko uśmiechnięty w samochodzie ciężarowym. Okazuje się, że teraz może już prowadzić tego typu pojazdu. Przy mojej ilości kilometrów po Polsce i nie tylko, zawsze miałem z tyłu głowy, żeby podnosić swoje kwalifikacje i spojrzeć na drogę z zupełnie innej perspektywy. Stwierdziłem, że najwyższy czas zrobić kategorię C oraz C plus E. Egzaminy zdane od razu, a ja oficjalnie mogę prowadzić ciężarówkę. Wyjawił, nie kryjąc radości i przyznał, że teraz pozostało mu już tylko jedno. Została mi tylko kategoria D do kompletu i coś czuję, że za jakiś czas się skuszę. Piosenkarz zawsze może liczyć na wsparcie ze strony fanów. Tak było też tym razem, a pod jego postem od razu zaroiło się od pozytywnych wpisów.
Rafał Brzozowski przekazał szczęśliwe wieści, płyną gratulacje. Super, Rafał, ty masz szalone pomysły. Gratuluję, szerokiej drogi już czas. Super, gratulacje. Super, gratulacje Rafałku. Najpiękniejsza satysfakcja i radość, zawsze udziela mi się ten wspaniały nastrój, pisali internauci.